Piotr Kuberski na gali XTB KSW 107, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
No to zacznijmy od tego w takim razie, tu lampa świeci, a to nie ta lampa cię opaliła dzisiaj, co?
Tak, no piękne słońce gdyńskie. 30 stopni, reasumując wszystkie 4 dni. Nie, no dzisiaj pierwsze takie fajne słoneczko. Skorzystałem z tego, uwielbiam kąpiele słoneczne, więc jak widać efekt.
No, ładnie. Słuchaj, no widziałem cię tak, lekarz Olek, Robert Jocz byli w wodzie, weszli do tej wody, mi podjechało tylko pod klapka, mówię dobra, to tyle skąpania jak u ciebie.
11 stopni. Nie wchodziłem. Tylko do kostek. I tak sobie wszedłem, wyszedłem. <laughs>
A czułeś kostki potem?
Nie. Córka się kąpała, ja nie wiem, coś tu nie dam rady. Ja wolę ciepło, zdecydowanie ciepło i do takiej wody.
Czyli morsowania też nie usprawniasz?
Morsowałem do 2020 roku, ale później zrobiłem pewien głupi incydent, bo siedziałem w wodzie ponad 35 minut, minus 17 na dworze i dostałem lekkiej hipotermii. Od tamtego czasu powiedziałem nigdy więcej. I mój organizm sam też się broni już przed tym, nie? Że wchodzę nawet pod letni prysznic i mi jest zimno i muszę zrobić na ciepłą wodę. Naprawdę.
No dobrze, to w takim razie do meritum jesteśmy na gorąco po ogłoszeniu twojej walki, no twojej walki to już jakiś czas, ale twojej walki z Radosławem Paczuskim w obronie pasa tymczasowego. No w mojej opinii oczywiście obrona pasa tymczasowego to jest całkowita patologia, natomiast sytuacja jest taka, jaka jest i no pas tymczasowy jest po to, żeby potem go unifikować, a nie go bronić oczywiście, tak by chcielibyśmy chcieli, ale rzecz tak nie wygląda. Paweł Pawlak zostaje mistrzem regularnym, to więc powiedz, czemu to nie jest Paweł Pawlak, czy nie chciałeś na niego poczekać, aż będzie zdrowy?
Widzę, że nie gryzie się w język. Jeżeli chodzi o kwestię mojej walki, wiadomo, lepiej byłoby się zdecydowanie bić o ten pas, ten właściwy. Z jednej strony, wiesz, jakby punkt widzenia jest od tego, jak siedzisz, od punktu widzenia. I uważam, no lepiej byłoby bić się w ten pas, nazwijmy to ten prawilny. Niestety tak wyszło, jak wyszło, ale też pamiętajmy, że takie walki jak walka, obrona pasa tymczasowego to jest naprawdę też niebywałe doświadczenie. I mam nadzieję, że je też spożytkuję na kolejne walki, ja na to tak patrzę. Fajnie byłoby się bić z Pawłem, ale jeszcze nadal nie wiemy, kiedy wróci. A też pamiętajmy, że ja po marcowej walce, ja miałem tylko pobite kostki, nic poza tym. I szkoda byłoby czekać, nie wiem, do listopada, tudzież do, nie wiem, stycznia, lutego, czy jakichś innych terminów. Zdecydowanie wolę po prostu bić się częściej.
Bo wiemy, doświadczenie lepsze zbieramy podczas takich wydarzeń, no, walki, oczywiście też finanse i to wszystko jakby się składa w jedną spójną całość. Do niedawna byłem zawodnikiem, który nie bił się zbyt często, a teraz powiem tobie szczerze, że szkoda, że nie jest to wcześniej, no ale też jest jak jest i biorę to, co dają. Mamy sierpień, Warszawę, ATM, Studio, Radek Paczuski, więc na pewno jest to fajna walka dla takiego, nazwijmy, przeciętnego Kowalskiego, który zbyt bardzo nie interesuje się MMA, ale gdzieś tam kojarzy nazwisko Paczuski-Kuberski. Obaj wiemy też, czym dysponujemy i myślę, że będzie też to fajne widowisko.
No, widowisko to na pewno będzie fajne, tylko teraz tak, mamy tam 1500 miejsc, czyli idealnie na waszych kibiców.
Dla mnie.
No, dla ciebie tylko.
No dla mnie, nie, żartuję.
Myślałem, że dla was obu wystarczyłoby tyle.
No.
Znaczy musi wystarczyć, ale myślę, że na normalnej hali też to byłaby ta liczba mniej więcej, czy nie?
Znaczy myślę, że jakby gdzieś to było okolice Poznania, bo wstępnie z tego, coś tam gdzieś słyszałem za kulisą, miał być Ostrów Wielkopolski, ale coś tam się nie dogadali i zrobili to tutaj. Dlaczego nie wiem, troszeczkę szkoda, no bo co?
Okres letni niesprzyjający generalnie dużym eventom, no. Większym eventom.
Może o to w tym też chodzi, nie? Ale też nie ukrywajmy, że tych biletów dużo sprzedaje i troszeczkę szkoda, no ale co zrobimy? Nic nie zrobimy.
Czy kibice pogodzeni z tym, że trzeba będzie więcej z kolei wydać, no bo to jest 1500 osób, ale tylko 1500 osób, nie aż, więc te ceny biletów będą odpowiednio podbite, no bo stawka main eventu wysoka, dużo ludzi to będzie interesowało, no więc za 200 zł się tam biletu raczej nie dostanie.
No właśnie dzisiaj widziałem przedwstępne ceny i na pewno część, kurczę, nie pamiętam, ale tam z 300,
Od ilu? Okej, no to jeszcze.
300, 400, tak gdzieś chyba koło tego.
Okej.
To wiesz, wyjazd do... Ja też w ogóle dziękuję kibicom, że gdzieś tam są cały czas ze mną, bo tak jakby nie było czy Gorzów, czy Gliwice i inne miejscowości, to teraz będzie Warszawa. To wiesz, trzeba kupić bilet, trzeba tam dojechać, trzeba się przespać, trzeba wrócić, trzeba zatankować. To trochę pieniążków się tam jakby sumuje. Z tego co wiem, mam 200 biletów na sprzedaż. Taka pula mi została przydzielona, oczywiście na pewno je sprzedam, no ale wiesz, to jest coś za coś, niestety. To jest 1500 osób, ale widowisko będzie pierwszorzędne, to co powiedziałeś. Dobry zwiastun Paczuski-Kuberski, ale też hala jest fajna, ponieważ jest ona mała i tak naprawdę wszystko będzie widać w oktagonie jak na dłoni. No coś za coś niestety.
No dobrze, w takim razie na Pawła czekać nie chciałeś, natomiast czy ty uważasz, że, no nie ma tego w regulaminie, ale czy ty uważasz, że Pawłowi ten pas powinien zostać odebrany po roku bez obrony?
No tak powinno być, ale nie mi to oceniać, nie mi to jakby zarządzać, no ja nie od tego jestem, no tego są włodarze. No biorę to, co dają. Wiesz, mógłbym się obrazić i poczekać za Pawłem i czekać kolejne 2-3 miesiące, a jednak wolę start, jednak wolę ten pas tymczasowy i jego obronę. Jest kolejny main event, też zaznaczmy, też bardzo wyznacznik dla mnie bardzo ważny, no bo też nie ukrywajmy, to jest któraś gala z rzędu, czy to jestem albo w main evencie, albo w main evencie, to jest bardzo fajne. No ale z drugiej strony, no nic nie zrobię. Jakby nie powiem Pawle, chodź tutaj, wyzdrowiej szybciej, bo on też pewnie jest wkurzony, że dopiero, wiesz, nie bije się ponad rok. Jest też, no nie ukrywajmy, to też są pieniądze, to też jest prestiż, to też są reklamy, jakieś umowy sponsorskie i tak dalej, i tak dalej. No on też pewnie nie jest z tego tytułu zadowolony, nie? Nie chcę go bronić, ale jakby mógł, to by zawalczył.
Na pewno by chciał tego.
Nie? Na pewno chciał też, więc no pewnych rzeczy po prostu nie jest w stanie przeskoczyć, no i trzeba po prostu czekać.
No dlatego ja też to jak to nazwałem, patologię, dałem w taki lekki cudzysłów, bo kwestia, tak jak powiedziałeś, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia do okoliczności. Tak. Jak mówimy o patologii, to wiesz, no w UFC mamy sytuację, w której Jones się bije osobno, a Thomas Aspinall się bije osobno, obaj mają pas, to jest dopiero jakaś sytuacja kuriozalna.
No właśnie, dlatego też nie mi to oceniać, nie nam to oceniać. Ja cieszę się, że ten pas będzie walka o pas i to jest dla mnie najważniejsze, walka o, wiadomo, no fajnie byłoby ten prawilny, jak to mówią każdy, jak to mówił Tomek Romanowski, że fajnie się było bić o ten pas prawilny. No wyszło jak wyszło, no to mam dużo więcej powiedzieć. <clears throat>
No dobrze, no w takim razie walkę mamy z Radkiem Paczuskim. Twoja droga ponownie do pasa regularnego, do walki o pas regularny się wydłuża, może będzie rekordowo najdłuższa, ale może po ewentualnym zwycięstwie będzie to smakowało wtedy dużo, dużo lepiej. Natomiast no jest Radek Paczuski, on dostał szansę, zasłużył nią walką w kickboxingu generalnie, trochę jakby przypieczętował może to, bo gdzieś Laid się wysuwa na prowadzenie, o Michale Michalskim się zapomniało, no tylko wszyscy <laughs> zapomnieli, że to Radek pokonał Laida. No więc walką w kickboxingu efektownie, w tym studiu, w którym wy się będziecie bili w sierpniu, pokonuje. No i Martin Lewandowski przypieczętowuje mu rolę pierwszego pretendenta na tej gali, co się potem staje też ciałem, jak to się mówi, i zmierzysz się z nim. No więc tak, z Tomkiem Baranowskim, nazwijmy to w cudzysłowie, nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, dałeś mu szansę w stójce. Natomiast pytanie, czy dasz ją Radkowi, bo to ryzyko chyba się zwiększa, bo Tomek jest świetnym pięściarzem w MMA, ale Radek to jest kickbokser, tam są jeszcze świetne nogi. Czy pierwszy raz Kubers będzie nudny i będzie klinczował?
Nie wiem. Wiesz, no jakby, no ja muszę się dostosować do zawodnika podczas walki i jeżeli będą wchodzić ciosy na twarz, będą wchodzić ciosy na korpus, będą wchodzić calf kicki, middle kicki, cokolwiek, no to zostawię, bo ja nie lubię zmieniać czegoś, co działa. Jeżeli wejdzie obalenie, bardzo fajnie, możemy w końcu zobaczyć, jak wygląda Kuberski z pleców bądź z góry. Wiesz, to co mówisz, no Radek ma dużo fajnych asów w rękawie, ale też pokazuje bardzo często w walkach, czyli nie myślę, nie będę zaskoczeniem, jeżeli powiem, że bije calf kicki i prawe kolano bardzo często i na to tego trzeba będzie się wystrzegać. Jest też świetnym stójkowiczem, jest świetnym strikerem. Wiesz, ciężko mi powiedzieć, jak ta walka będzie wyglądać i to jest takie, bo mogę powiedzieć, że będę go sprowadzał, będę się bił, albo powiem, że będę się z nim bił, a będę go sprowadzał, albo wiesz, to tak wiele się sytuacji może tam zdarzyć, że ciężko mi jest to przewidzieć. Na pewno gameplan mam. Na pewno będę mu zabierał te najlepsze asy, które ma. No i na tym jakby bazuję. A co wyjdzie w samej walce, to po prostu czas pokaże i ten czas spędzony w oktagonie.
No dobrze, Piotr, to ja Ci w takim razie życzę zdrowia, ten temat zamykamy. No i pytanie, które stety, niestety, ale wszyscy czekają. W takim razie Twoje rozejście z Arturem Gwoździem, co możesz nam na ten temat powiedzieć?
Uścisnęliśmy sobie dłoń. Powiedziałem, dzień dobry, pogadałem z Arturem dość, dość poważnie. Rozmowa sama trwała prawie 2 godziny. Uargumentowałem to. Artur też pewne rzeczy argumentował. Podaliśmy sobie dłoń. Powiedziałem, że po prostu chcę się rozejść. I tak to zostawię. Tak to zostawię, tak sobie obiecaliśmy i jakby to, co się tam działo na tej rozmowie, to niestety Państwu tego nie przekażę.
To ja o jedną rzecz tylko muszę dopytać z racji tego, że zdaje się, że wiem, że to jest kłamstwo i dobrze by było może, jakbyś to zdementował, bo słyszałem to z tylu źródeł, a z dobrego słyszałem, że to nie jest prawda, a to już zostawię tobie do komentarza.
No, ja z miłą chęcią, bo jak jakaś plotka jest, to z miłą chęcią na nią odpowiem.
Tak, chodzi to trzykrotnie, pięciokrotnie, jedenastokrotnie, nie pamiętam, ale tyle razy to usłyszałem, że z Arturem też o tym rozmawiałem, oczywiście zostawię dla siebie też oczywiście treść tej rozmowy, natomiast rzekomo powodem miał być mój wywiad z Arturem, w którym Artur powiedział, jakby obraziłeś się na to, że on będzie sugerował Pawłowi to, aby pasa nie wakował. W sensie, że...
To powiedział Artur?
Nie, broń Boże. No, te plotki, które do mnie docierały, że ty się obraziłeś o wywiad Artura, w którym broni pasa Pawła, aby go nie wakował, żebyś ty się nie mógł o niego bić.
Nawet tego by... Okej.
No tak jakby chodzi o to, że się obraziłeś o wywiad w skrócie, no.
Drodzy Obserwujący In The Cage, nie było takiej sytuacji. Prawdę powiedziawszy, teraz się dowiedziałem o tej sytuacji, bo nawet tego wywiadu nie wiedziałem.
Aha. No to tak się rodzą plotki, no to...
No tak się rodzą plotki. No nie, totalnie nie.
W takim razie kto będzie nowym menadżerem?
Nie wiem.
Czy nie ma aktualnie?
Nie mam aktualnie, nazwijmy to w cudzysłowie, jestem wolnym strzelcem. Rozważam kilka opcji, ale też chcę zrobić to spokojnie. Chcę sobie jakby przeżyć chwilę samemu teraz, porozkminiać. Zasiałem ziarnko, czekam, co wykiełkuje i jakby czekam, co w tej mojej głowie się otworzy, bo to jest największe ale. Tyle.
Tyle.
No.
No dobrze, Piotr, w takim razie wszystko wiemy. Zdrówka w tych najbliższych 2 miesiącach, żeby tu się nic nie wydarzyło. Czekamy na twoją walkę z Radkiem, na pewno emocji będzie bardzo, bardzo dużo. Jak zwykle przyjemność, no i trzymam kciuki za udany obóz przygotowawczy.
Dziękuję.
Dzięki.
Pozdrawiam.